Witam w części piątej budowy modelu Dromadera z Depronu. Jak wcześniej wspominałem, w części piątej poprowadzę bowdeny, serwa. Wkleiłem tu podstawy pod serwa z klocków, z balsy. To jest serwo wysokości, tu jest poprowadzone serwo steru kierunku, też klocki przyklejone do wręgli cyjanoakrylem. Szybki klej, bardzo szybko wiąże. Od dołu poprowadzone bowdeny, w nim drucik 8 mm, także snap steru kierunku, snap steru wysokości, końcóweczki zrobione na zetkę i to wszystko jest wklejone. Tu przygotowałem podwozie, będzie to płoza z pręcika. Wyciąłem taki trójkąt, tu jest, przyszyłem to, nawierciłem drut, dziurki, przyszyłem to drutem do tego trójkąta. Bardzo to sprężynuje, także to będzie pełniło rolę. Zakończone jest to takim oczkiem. Tu będzie imitacja kółka w przyszłości także. Klejone to będzie w tylnej części. Tu zakleję i tu przyjdzie, na to przyjdzie cały tył zasłonięty, także to będzie dość mocno. Tak więc tył kadłuba został zaklejony, obrobiony. Płoza klejona bardzo fajnie amortyzuje, także tu nie powinno się nic dziać. Sprężynuje, będzie imitacja jeszcze koła. To będzie służyła w zasadzie jako płoza, ale zrobię inaczej, to ma być taka półmakieta. Zrobię po prostu tak, że będzie tu imitacja koła. Skrzydła przygotowałem też w międzyczasie skrzydła. Zostały oprofilowane końcówki płatów, wycięte. W międzyczasie wyciąłem lotki, oklejone są. Została wklejona balsa. Pozostanie wklejenie jeszcze zawiasów.
Końcówki skrzydeł zostały obcięte do profilu, tak jak ma to być w modelu, oszlifowane. Ponieważ tutaj było troszeczkę szlifowania i wiem, że ten depron po pomalowaniu będzie miał takie troszeczkę inne, ja okleję go jeszcze papierem typu natron. Bardzo fajny, mocny papier, cienki. Będzie to też tworzyło jeszcze bardziej wzmocnioną konstrukcję skrzydła. Pozostaje jeszcze założenie kół i z kołami prezentuje się w ten sposób. Serwo od lotek, serwo steru kierunku, serwo steru wysokości. Tu będzie wstawiony odbiornik, z przodu regulator. Pozostaje mocowanie silnika, zabudowanie tej części na stałe i ta część będzie zdejmowana do dojścia do elektroniki, włożenia baterii, no i obudowa kabinki. W dalszej części nad pracami przy Dromaderze wkleiłem zawiasy lotek, po dwa zawiasy na lotkę. Pozostaje wkleić orczyk, zarobić na końcu popychacza Z, wkleić orczyk. Zamocowane są koła. Koła zamocowałem takimi specjalnymi tulejka, to jest tulejka z przykręcana na imbus i ona mocuje kółko, żeby się nie przemieszczało, nie spadało. Zamocowałem też silnik. Silnika użyję tu do tego modelu Emaxa 2212, ponieważ wykorzystałem, on ma oryginalny, miał krzyżak do mocowania do wręgi, ale wykorzystałem do innego silnika, dorobiłem łoże. Należy pamiętać też o wychyleniu. Tu jest podkładka Zrobiona ze sklejki. Doświadczalnie przy oblocie skłon silnika wychylę. Teraz jest wychylenie. Można to sprawdzić przykładając w ten sposób kąt do wręgi pod kątem prostym. Musi pamiętać o tym, żeby silnik miał wykłon w dół, co najmniej 2 stopnie i w prawo, ale ważniejsze jest po prostu, żeby miał wykłon w dół. Tu w tej części za wręgą są to na 4 śruby M3. Nakrętki będą przyklejone do wręgi. Tu będzie umieszczona pianka. Osłonię tą wręgę pianką. W tej chwili wykonuję część kabinową. Tu już w tej chwili mam tą część, która będzie zdejmowana, jest doklejona w taki sposób, że wykonałem część, można powiedzieć, że część wręgi, żeby wzmocnienia były, i nakleiłem od wewnątrz. Oczywiście bardzo przydaje się tutaj taśma samoprzylepna, jest to zaklejane. Oczywiście tu, gdzie nie będzie, to tylko ma być ma się łączyć, a nie tu w tej części te dwa elementy nie są ze sobą sklejone, tylko tu po prostu i do wręgi jest to zaklejone, zaciśnięte. Jeżeli klej zwiąże, odepnę taśmy i ta część będzie zdejmowana. W tej chwili właśnie wykonuję tu część jakby kabinki. Polega to na docinaniu, przycinaniu, szlifowaniu i z takich elementów właśnie też za pomocą taśmy przyklejam, dopasowywuję, docinam. No, wymaga to troszeczkę cierpliwości, ale niestety, żeby był efekt, tak to się będzie prezentuje. Ta kabina będzie, te elementy później posłużą mi jako wzorniki do wycięcia folii. Robię to też będą jako wzorniki i jako do oblotu będzie to część tej kabiny, a później to zdemontuję i zrobię kabinkę taką przestrzenną, że będzie Widać wnętrze troszeczkę. To ma być taka półmakietka, czyli będzie wnętrze uzupełnione. Tam wewnątrz też wkleiłem, słabo widać może światło, tu wkleiłem takie części piankowe do wsunięcia odbiornika. Użyłem tu pianki. To jest pianka z osłony na rury ciepłownicze. Bardzo dobra, fajnie się tnie, lekkie bardzo. Można też, ona jest naturalnie gięta. Planuję zrobienie MIGA 21 też z pianki. Myślę wykorzystać to jako część, te części obłe. Myślę, że to będzie też dobrze. Dość sztywna, jeżeli ta część rurowa, tam jest dużo gięcia, wszystkie elementy są półokrągłe, ale to w przyszłości. Właśnie kończę oklejanie kabiny. Jak widać, pełno ścinek. Jest to docinanie, przymierzanie, obrabianie i tą część tylko zagiąłem, reszta jest z pojedynczych, docinane z pojedynczych elementów, naklejane jeden na drugi, żeby ten garbik tu wyrobić. Mam tutaj już element dopasowany, posmarowany klejem. Zamykam całą część i po zaschnięciu kleju, po utwardzeniu będzie ten cały grzbiet obrobiony. Jeszcze końcóweczka. Tak, i pozostanie to do wyschnięcia. No i tak to tak wstępnie jest cały tu jeszcze pooklejany taśmą, podociskane to wszystko. Tak samo sklejałem te elementy. Tutaj też wruszła taśma. O, ślady są po taśmie. Klej związał. Przystępuję do obrabiania kabiny, tego właśnie charakterystycznego garbu dla Dromadera. W ruch idzie papier ścierny.
I oszlifowanie do pożądanego kształtu. Także docinanie, przycinanie, obcinanie i obróbka papierem ściernym. I tak garbusek Dromader został praktycznie skończony. W 90%, że tak powiem, przygotowany do oblotu.